Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jak wiecie, od lat jestem fanem tematów takich jak na przykład survival. Moje hobby to zbieranie latarek. Nie jest to jakieś bardzo często spotykane hobby, natomiast jest jakaś tam mała społeczność w Polsce, która skupia się właśnie na temacie latarek i światła. Ja jestem takim, można by powiedzieć, outsiderem, nie jestem w żadnej społeczności, nie znam się na tym za dobrze, po prostu sprawia mi przyjemność posiadanie latarki. Zbieram też multitoole, o ile finanse pozwalają, albo też różne, chociaż tego mam dużo mniej, noże. Mam kilka rodzajów noży, kilka dostałem w prezencie. Służą one do, do tego, żeby w sytuacji krytycznej albo na jakimś wyjeździe móc sobie poradzić. Coś uciąć, coś pociąć, tak, coś odciąć. Wiadomo, do czego służy nóż. Także, szanowni Państwo, to, co chciałbym dzisiaj Państwu przedstawić, to, co Państwo widzą teraz przed sobą, mam nadzieję, że będzie to widać, mam takie dosyć małe biurko, na którym bardzo ciężko było mi zainstalować telefon. To, co Państwo widzą, to jest E D C. Everyday, kurde, nie wiem, czy zapamiętałem, Everyday Carry. E D C, czyli taki zestaw noszony codziennie. Zestaw, który się nosi, żeby pomógł nam w sytuacji krytycznej, a także na przykład, żeby w ciągu dnia, gdy trzeba, no jak to się mówi, śrubkę zakręcić, odkręcić, gdy trzeba coś zrobić, gdy potrzeba jakichś narzędzi, to zestaw ten ma nam pomóc. Na przykład jesteśmy gdzieś w pośrodku dnia w jakimś budynku, idziemy do piwnicy i gaśnie światło. Więc zestawów E D C, jak wpiszą Państwo na Google E D C, to i wejdą Państwo w grafikę, to zobaczycie, że tych zestawów jest tyle, ile pragnień i oczekiwań ludzkich. Zestaw E D C każdy może sobie stworzyć na, na swój sposób. To, czego potrzebuje. To, co myśli, że będzie potrzebował w sytuacji krytycznej, to, czego będzie potrzebował w ciągu dnia. Chciałbym przedstawić Państwu kilka zestawów E D C w kolejnych nagraniach, ale dzisiaj spakowałem Państwu taki pokazowy przykład zestawu E D C, który nosi się przy spodniach. Tutaj Państwo widzą, można tutaj przeprowadzić sobie pasek.
Przepraszam Państwa, ale się dziabnąłem, właśnie sypaliśmy cukier do i, i kluski dla piesków i, i dziabnąłem się nożem po paznokciu. Okropieństwo. Uff, okropne. Więc tutaj mogą Państwo przeprowadzić pasek od spodni i to będzie sobie wisiało na tym pasku od spodni koło na przykład przedniej kieszeni, chociaż przecież może to być i z tyłu nad pupą albo i z boku na biodrze, do wyboru, do koloru, jak Państwu będzie wygodniej. Więc to można sobie o tak zrobić. Tutaj jest zapinane na taki guziczek. Tu mamy do powieszenia bardzo wygodny taki zaczep, można by powiedzieć, nie wiem jak to się nazywa. Więc zacznijmy może od saszetki. Saszetka jest moim zdaniem fantastyczna. Kupiłem ją, ją, przepraszam, bodajże na militaria kropka p l, ale nie wiem, mogłem też gdzieś na Allegro ją znaleźć. Szokuje cena, chyba trzydzieści parę złotych. Jest to bardzo tanio, bo to jest naprawdę bardzo ładna saszetka. Jest naprawdę bardzo ładna. A co to się trzęsie tak ten telefon? Jest bardzo ładna, moim zdaniem jest idealna do noszenia przy pasie. Nie jest za duża, nie jest za mała. Ot takie coś, jak sobie wyskakujemy do dziewczyny na kolację ze śniadaniem, to można tam wziąć jakieś rzeczy, tak? Bardzo przydatne. No tu akurat będą rzeczy <laughs> raczej nieprzydatne na randce z dziewczyną, ale nie wiadomo jak w czasie randki z dziewczyną będzie atak terrorystyczny, będziemy w zasypanym jakimś miejscu, czy w autobusie, który gdzieś tam wpadł i nie można się wydostać, to te rzeczy na pewno by pomogły. Ten zestaw, już tak poważnie troszeczkę mówiąc, ten zestaw jest dosyć drogi. Oczywiście jest to kwestia subiektywna. Dla mnie drogi, a dla niektórych, przepraszam, chyba zatrzymało się nagranie, nie wiem dlaczego, być może było za długie, więc będą Państwo widzieli przerwę, będę musiał te nagrania połączyć. Tak więc ten długopis, szanowni Państwo, spełnia swoje zadanie. Można nim pisać w różnych kolorach w porządku. Gwizdek, bardzo ważny ze względów bezpieczeństwa. Można tutaj sobie jakąś linkę przez to przeciągnąć, parakord. Nie zrobiłem tego, nie pomyślałem, dopiero teraz mi przyszło do głowy. Jest to bardzo dobre, zawołać psa, zwrócić ludzi uwagę, albo w trakcie napadu głośno gwizdać, żeby zwrócić uwagę na siebie. Gwizdek to jest bardzo ważna rzecz i powinna znaleźć się w każdym zestawie E D C. Na przykład jak się gdzieś zgubimy, możemy w ten sposób dawać znać, gdzie jesteśmy. Można oczywiście gwizdek kupić dużo, dużo mniejszy i taki mam, tylko go nie mogłem znaleźć, ale poszukam i w następnym rozdziale, w następnym filmie Państwu zaprezentuję. Czyli mamy gwizdek.
Otwieramy dalej. Mamy coś do pisania. Miałem mały taki notatniczek, ale on niestety był za duży, za bardzo to było wypchane, więc wziąłem pierwszą, lepszą, przyczepiane karteczki, można sobie coś napisać. O, tu się z tej strony bierze, można sobie coś napisać i sobie przyczepić karteczkę i na szybko coś sobie napisać, tak? Więc mamy karteczki do napisania. Tutaj już chyba nic nie mamy. Przechodzimy tutaj do na zewnątrz. Tutaj sobie zawiesiłem na szekle. Szekle można użyć do różnych, do różnych działań. Można to klucze. Ona jest tu blokowana, nie wiem, czy Państwo widzą. Tutaj jest takie pokrętło i wtedy się tego nie da otworzyć. Pokrętło trzeba otworzyć i można już sobie klucze włożyć. Czy jest takie bezpieczeństwo? A tutaj jak gdzieś idziemy przez las, mamy tą saszetkę, włączamy sobie światełko. Właśnie nie wiem, jak tu się zmniejsza to światło. O, właśnie, tak się zmniejsza światło. O, i tak sobie możemy iść i przez wiele godzin będziemy widoczni. Wyłączymy to, żeby nie było problemów z filmem. Otwieramy więc suwakiem to, co jest na zewnątrz. Oczywiście zapalniczka. Podstawowa Bic. Zwykła jest dużo tańsza, ale ta jest dużo ładniejsza. Myślę, że w takich przypadkach, kiedy za takiego bika zapłacimy około cztery złote, w sklepie dzisiaj widziałem dużego bika za pięć złotych z pięknymi malunkami, więc myślę, że warto mieć ładne, piękne rzeczy. Zapalniczka. Tu jest High Life, High Life, przepraszam. Jeśli ktoś chce być modny, ktoś chce się pokazać, zaimponować, to wtedy ma taką zapalniczkę ładowaną na kabel mikro U S B. Działa to w taki sposób, że pokręcamy, tutaj się otwiera te kółeczko, proszę zobaczyć, i grzałka się nagrzewa. Widzą Państwo, się robi czerwoniutka. Tu można włożyć papierosa i go odpalić albo coś przyłożyć i sobie to odpalić. No bardzo ciekawy gadżet. Niepraktyczny, ale bardzo ciekawy, zwłaszcza że mamy dostęp do prądu, co zaraz Państwu pokażę. Także zapalniczka. Prezerwatywa. Ona służy do... Wiadomo, do czego służy prezerwatywa, ale przede wszystkim, szanowni Państwo, oj, przeterminowana. Także, szanowni Państwo, ona służy do tego, żeby na przykład wodę w niej trzymać, żeby telefon komórkowy w nią włożyć w czasie deszczu. Proszę wpisać w Google zastosowania prezerwatywy, zdziwicie się Państwo, jak jest ich wiele.
No, ale jeśli poznamy miłość naszego życia, to też się przyda. No ale jak miłość naszego życia i rodzina, no to po co prezerwatywa, tak? No, także to jest oczywiście sobie żarty robię. To jest coś, co w każdym zestawie szanującego się nosiciela E D C powinno być. I <laughs> nosiciela H I V. Nie, no żart taki, przepraszam. Lecimy dalej. Kilka plastrów, które powinny być w każdym zestawie, bo możemy się na przykład skaleczyć. Jak to było pani Teresy Korol, skalecyc kiskę. Czy jakoś tak. To jest plaster na odciski. Opowiadałem Państwu kiedyś, jak dwa lata temu leciałem samolotem z rozprawy z Wrocławia i miałem buty, które były na mnie za małe i sobie do krwi rozwaliłem w dwóch miejscach stopy. Gdybym miał takie plastry, uratowałbym sobie stopy. Szanowni Państwo, włączam trzeci raz nagrywanie. Nie wiem, to jest jakiś limit, więc to jest na odciski. Dwa plasterki. Tu jest plaster na oparzenie. Kupiłem ostatnio w Lidlu dwie takie bardzo fajne, kolorowe, plastikowe pudełeczka i tam były na oparzenia i na kleszcze. Takie plastry, chusteczki. Więc to jest na oparzenia. Jak się oparzymy, na przykład tą zapalniczką, bo nie będziemy wiedzieli, jak działa i włożymy tam palec, to się przyda idealnie. Oraz normalny, typowy plaster na różnego rodzaju skaleczenia. Czyli plasterki wyjmujemy. Tu już nic nie ma. Przechodzimy do najważniejszego. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy coś jest. Proszę zobaczyć, jaka kieszeń jest bardzo wygodna i duża. Tutaj jest jeszcze siateczka, tutaj jest mała kieszonka. Postaram się Państwu, jak znajdę, podać linki do tych, do tych fantów, do wszystkich, do multitoola, do latarki, do wszystkiego. Będziemy powoli kończyli, bo chyba troszkę za dużo się nagadałem, więc tak, latarka. Tak jak Państwu powiedziałem, zero kompromisów. Miejsca mamy mało, a potrzebujemy dużo mocy. No po co moc, ktoś zapyta, skoro latarka się momentalnie rozgrzewa przy bardzo dużej mocy. To prawda. No ale po co ktoś jeździ trzystukonnym samochodem, jak ma pieniądze? Bo jeśli nie ma, no to jeździ Fabią pięćdziesięciokonną. Ale jeśli ma, to na przykład ma trzysta dwadzieścia koni. Dlaczego? Ano dlatego, że nigdy nie używa tej mocy, ale raz na ruski rok, jak to się mówi, chce wyprzedzić kolumnę ciężarówek. Wtedy się to przydaje. Chce się popisać przed kolegą, koleżanką, dziewczyną, żoną, kochanką, żoną, cudzą, swoją, <laughs> wiadomo jak to jest. Wtedy sobie doda gazu. Po to jest właśnie duża moc w latarce, że czasami jak szukam pieska w nocy, to potrzebuję mocy na dosłownie dziesięć sekund. Rozświetlić cały obszar, zobaczyć co jest i zgasić latarkę. Jest ciepła, jest, ale <laughs> ciepła latarka.
Od tyłu się ją ładuje. Więc ona jest wręcz gorąca od takiej mocy. Niestety ma małą masę, no niestety to się wszystko szybko rozgrzewa. Więc mała latarka, ale z bardzo dużą liczbą, ilością, przepraszam, z bardzo dużym zapasem mocy. To jest nitecore, nie wiem jak to się wymawia, nitecore chyba, nie hardcore, tylko nitecore, E cztery K, moc cztery tysiące czterysta lumenów. To jest wbrew pozorom bardzo, bardzo dużo. Ale momentalnie się robi wręcz gorąca ta latarka. Ale na chwilkę, żeby rozświetlić dany obszar, jest idealna. Więc to jest sprzęt, który można za czterysta pięćset złotych kupić, można gdzieś taniej na promocji wyrwać. Więc bez kompromisów ta latarka w tej wielkości, oczywiście są mocniejsze. Pokażę Państwu dużo mocniejsze sprzęty, już takie profesjonalne, ale to już przy innych zestawach E D C. Chociaż ja bardzo profesjonalnych sprzętów nie mam, takie myślę konkretne, mocne do użytku domowego powiedzmy. Więc latarka bez kompromisów. Mała, mocna, multitool. Fenomenalna rzecz. Kilkaset złotych kosztuje, chyba na Militariach widziałem za siedemset złotych. Jest jego druga wersja, która jest mniejsza i lżejsza. Różni się ona od tego tym, że nie ma jakiejś, jakiegoś jednego, jakiejś jednej funkcjonalności. Szczerze mówiąc, te wszystkie funkcjonalności, przepraszam, większość tych funkcjonalności to są rzeczy, których nigdy w życiu nie użyjemy. Ale niech będą. Czy mamy jakieś dłuta do otwierania puszek, mamy śrubokręt, tutaj możemy sobie pazura ym, troszkę, no taka tarka, tak jak to się nazywa. No możemy sobie skrócić, znaczy jak mamy zadzior jakiś, o właśnie, możemy zlikwidować zacior. Tutaj też są różne rzeczy, przede wszystkim są bardzo dobrej jakości nożyczki, tak jak u Victorinoxa, chociaż chyba u Victorinoxa są troszkę lepsze. Mamy naprawdę tutaj dużo fenomenalnych rzeczy. Lepiej sobie w internecie zobaczyć, bo tutaj po prostu szkoda czasu, bo troszeczkę za dużo czasu. Chyba do pięciu minut jest limit. Najważniejszą rzeczą, którą uważam powinniśmy mieć, są po prostu obcęgi. To jest najważniejsza rzecz. Przytrzymać coś, dokręcić coś. Dlatego takie zwykłe scyzoryki Victorinoxa to nie jest coś, co mi się lubią najbardziej. Więc zdecydowanie ten albo mniejszy model, w którym tam brakuje jednej czy dwóch funkcjonalności, ja bym na to w ogóle uwagi nie zwrócił. Jest on dla mnie najlepszym multi-, multitoolem, przepraszam, Leathermana, dlatego że jest na magnes. Nie trzeba nic, y, robić na siłę. Wszystko tutaj chodzi idealnie. Przepraszam, znowu się przerwało. E, praca z tym multitoolem to jest naprawdę przyjemność. Mam tych multitooli troszeczkę, więc będę Państwu sukces-, sukcesywnie pokazywał.
Przepraszam, że tak już się trochę mylę, ale siedzę w bardzo niewygodnej pozycji, jest troszkę gorąco. Niestety jestem podziębiony, więc nie mogę z klimatyzacją zaszaleć, więc już jestem troszeczkę zmęczony. Także multitool Leatherman to jest rzecz, na której w ogóle uważam nie należy oszczędzać, dlatego że to Państwu wystarczy na dwadzieścia trzydzieści lat. Zawsze będzie Państwu służyło i w każdej sytuacji może Państwa uratować, czy na rowerze, czy na wędrówce. Mamy piłkę, mamy nóż, mamy obcęgi, mamy tutaj dużo rzeczy. Przy okazji, jeśli zosta-, zostaniemy napadnięci, może to służyć bardzo dobrze do obrony i to do skutecznej bardzo obrony. Zapewniam Państwa. Kolejna rzecz. Malutki powerbank. Nie mam innych takich małych, bo inwestuję tylko w większe i będę sobie Ledlensera chciał kupić takiego mniejszego. Natomiast mam tu jakiś starszy powerbank, pojemność chyba dwa i pół tysiąca. To wystarczy, żeby naładować na przykład pół mojego smartfona Samsunga. Więc mały powerbank, na przykład do naładowania latarki, na przykład do naładowania zapalniczki na prąd. Kolejną rzeczą, ostatnią, są troki firmy Easy, jakoś tak się to nazywa, nie mogę się nigdy nauczyć. To jest odpowiednik trytytek, tylko że trytytki są jednorazowe. Coś owiniesz, naciągniesz i trzeba potem rozcinać. Natomiast to służy do tego, żeby na przykład jakieś kable, słuchawki, jakiś szlauf ogrodowy. Proszę bardzo, można tak zrobić. Trzyma bardzo mocno. Nie zużywa się praktycznie w ogóle. Zdejmujemy. Może to nam przytrzymać wszystko. Możemy z tym zrobić totalnie niemal wszystko. Możemy złączyć to. Możemy cudawianki robić właśnie za pomocą tego. Wrzucę Państwu stronę, gdzie to kupiłem bardzo tanio na militaria kropka p l. Z tego co pamiętam, jakiś czasem patrzyłem, są dosyć drogie. Są różnej wielkości, są bardzo długie, są bardzo cienkie, malutkie, do, przeznaczone na przykład do słuchawek, przeznaczone do różnych kabli. No to jest świetne na przykład do kabli elektrycznych. Można je sobie związać razem, żeby były. Nie trzeba używać żadnych sznurków, żadnych trytytek, potem są z tym problemy, tylko sobie to zawiązać. Można też sobie na przykład, jak się coś stanie z zegarkiem, <laughs> też można sobie go zawiązać. No można robić naprawdę w różnych kryzysowych sytuacjach naprawdę fantastyczne rzeczy. Fajne to też jest, szczerze mówiąc, do zabawy. I sam sobie teraz kombinuję, jakby tego użyć. Będzie link pod spodem i Państwu wszystko to napiszę, gdzie to można kupić, żebyście sobie zobaczyli. Szanowni Państwo, to by było na tyle. Tak wygląda ten zestaw E D C.
Troszeczkę droższy, ale myślę, że to wszystko w sytuacji zagrożenia fajnie by pokazało, że no, była to fajna inwestycja. A przecież te rzeczy używamy także w normalnym życiu. Latarka się przydaje, powerbank się zawsze przyda, multitool to jest coś, co się zawsze przyda, coś naprawić w domu. W domu może mamy normalne narzędzia, ale na rower, na jakiś kemping, jakieś wyjście gdzieś z kolegami na miasto, czy z dziewczynami, zawsze to się przyda. Czy po haracz do kogoś idziemy, potrzebujemy mocniej walnąć. Żarty, żarty, oczywiście żarty, szanowni Państwo, na haracze się nie chodzi z takim sprzętem, tylko z konkretnym. Żarty, żarty, taki żart w żarcie, taki Matrix. Matrix w Matri-, ma-, Matrixie. Szanowni Państwo, dziękuję, że wytrzymaliście tyle czasu ze mną. Pozdrawiam Państwa serdecznie i idę się kurować. Pozdrawiam serdecznie, dobranoc, miłych snów. Cześć.